Dzisiaj spróbujemy się zmierzyć z pozycją szpagatu na stojąco. Jest to bardzo ciekawa asana, wymaga dużo rozciągnięcia, ale też stabilizacji i równowagi, dobrej, stabilnej pozycji nogi, więc popracujemy nad tym podczas ćwiczeń przygotowujących. Pokażę Ci najpierw tą asanę. Ja lubię do niej ją zaczynać od wypadu albo od stania. My sobie zaczniemy od stania. Zobacz, pochylam ciało w dół, kolana ugięte, wyprostuję plecy, wyprostuję dłonie, ręce, uniosę jedną z nóg w górę, jak najwyżej palce obciągnięte, jedną z rąk położę z tyłu na Achillesie, zbliżę nogę w kierunku podudzia i unoszę jeszcze wyżej, jak się da, te parę milimetrów, tą nogę w górze. To jest pozycja szpagatu na stojąco. Teraz jak to zrobić, żeby ją zrobić? Zacznijmy sobie od stabilizacji. Klęk podparty, dłonie rozstawione, palce szeroko, dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Podwiń palce stóp i żeby obudzić swoje centrum i przypomnieć sobie o stabilizacji, unosimy kolana nad podłoże. Wytrzymujemy 5, 10, może 20 sekund, po czym odkładamy. Oczywiście możesz to powtórzyć parokrotnie. Super. Teraz przejdź sobie do pozycji deski i stąd do psa z głową w dół. Tu zachęcam Cię do tego, żeby nie być w bezruchu, tylko troszeczkę poruszać się, podociążać raz jedną, raz drugą stopę. Ustaw sobie dobrze odległość. Na końcu można podnieść i opuścić pięty, pozostać w tej pozycji, poszukując rozciągnięcia od palców stóp poprzez pięty, kolana, guzy kulszowe, aż tak naprawdę do czubków palców dłoni. Super. W tej pozycji, pozostając, unieś sobie prawą nogę w górę, otwórz biodro, ugnij nogę w tył. Możesz tu pozostać, możesz otworzyć nogę, pozostać w tej pozycji i wrócić. W każdej z tych pozycji możemy zostać na chwilę. Jak potrzebujesz odpocząć, wróć do deski lub do klęku. Druga strona. Pies głową w dół, unoszę lewą nogę. Najpierw utrzymuję tą pozycję, po czym otwieram biodro. Jeżeli się da, podnoszę wyżej górną nogę. Pięta dolnej nogi dąży do podłoża. Jeżeli chcesz, ugnij kolano, to pomoże Ci jeszcze mocniej rozciągnąć i dolną, i górną nogę. Otwieram nogę, palce obciągnięte, wracam biodrem równolegle do podłoża i wracamy sobie do deski. Odłóż kolana na chwilę, rozluźnij ręce. Jeszcze dla przeciągnięcia nóg przejdź ponownie do deski, przenieś do przodu nogę i teraz stopa zostaje, dłonie zostają, spróbuj wyprostować nogę z przodu i zbliżyć górę ciała do nogi. Tylną piętę możesz skierować do podłoża.
Wytrzymaj w tej pozycji około 30 sekund. Możesz oczywiście na początku wytrzymywać troszkę krócej. Możesz ponownie wrócić do wypadu i ponownie wyprostować nogę. Oczywiście powtórzmy to na drugą stronę. Najpierw ugięta, proste plecy, kolano z tyłu proste, nisko biodro. Prostujemy nogę z przodu, z tyłu piętę dociskam w kierunku podłoża i zbliżam proste plecy do nogi. Jest tutaj różnica, kiedy ugniesz głowę i starasz się głową dotknąć kolano. Nie o takie rozciąganie nam chodzi, tylko o proste plecy, które zbliżają się do nogi. Nie warto jakby starać się głową schodzić w dół, lepiej być wyżej, ale o prostych plecach. To Ci dużo więcej da. Większe przygotowanie, większe rozciągnięcie. Super. I teraz wróć do tyłu. Postaw ponownie lewą nogę z przodu. Tutaj nauczymy się stawać na jednej nodze i unosić drugą. Zobacz. Hop. Wracam do tyłu i druga strona. Hop. Wracam do tyłu i możesz to powtórzyć wielokrotnie na jedną stronę. Hop. Wracam. I góra. Hop. Wracam. Góra. Hop. Druga strona. Bo tak naprawdę ostatecznie na tym polega wejście w tą pozycję, żeby unieść tą nogę tylną w górę. Świetnie. I teraz jeszcze pozycja opadu tułowia. Zacznijmy od stania. Wyprostuj plecy, stań stabilnie. Stopy rozstawione, 3 punkty podparcia, żeby każda część stopy przylegała do podłoża. Opad tułowia przez ugięcie w stawach biodrowych. Kolana ugięte. Na początku puść luźno plecy, luźno głowę. Teraz wyprostuj kolana, wyprostuj plecy. Być może Twój zakres ruchu będzie gdzieś tu, może troszkę niżej, a może będziesz w stanie zejść ciutkę bliżej nóg. W tej pozycji spróbuj objąć nogi z tyłu i zbliżyć proste plecy w kierunku nóg. Być może na początku to będzie jedna prosta, jedna ugięta. Być może będziesz musiała stabilizować się rękami. To jest ok. Jeżeli możesz, powoli dąż do tego, żeby obie nogi były objęte przez dłonie, kolana wyprostowane, plecy proste dążą do nóg, a głowa nie do kolan, a do podłoża. Powolutku uginasz, kręg po kręgu prostujesz. Myślę, że teraz jesteśmy dobrze przygotowane do tego, żeby spróbować pozycji szpagatu na stojąco. Zacznijmy sobie od stania, opad tułowia i przejście do szpagatu na stojąco. Powolutku schodzisz sobie ugięte kolana, proste plecy, opad tułowia, na końcu puszczasz głowę. Prostujemy sobie lewą nogę, Dłonie oparte o podłoże. Z tyłu noga wędruje w górę. Jeżeli musisz, to zachowaj tą nogę jeszcze troszkę ugiętą. Będziemy dążyć do tego, żeby ona była wyprostowana. Teraz zbliż nieco ręce, unieś wyżej nogę. Z tą ręką lewą otaczam swoją łydkę, łapię tam, gdzie mamy Achillesa. Zbliżam głowę w kierunku nogi, szukam równowagi, unoszę jeszcze wyżej nogę, którą mam w górze. I wytrzymuję. Jeżeli da się jeszcze bardziej zbliżyć, to to zrób. I powolutku wracam. To samo możesz zrobić od razu dla drugiej nogi. Lewa idzie w górę. Bardzo dobrze. Prawa ręka obejmuje z tyłu nogę. Zbliżam się do nogi, unoszę wyżej nogę w górę. Ta w górze ma obciągnięte palce i jeszcze bliżej nogi. I powoli wracam. Puszczam głowę luźno, kręg po kręgu wracam w górę.
Mam nadzieję, że spodobała Ci się ta pozycja i będziesz ją dodawać do swoich treningów. Do zobaczenia!